Z kamerą Master TV gościliśmy na przedstawieniu w przedszkolu prowadzonym przez siostry Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo. W atmosferę świąt wprowadziło widzów przedstawienie przygotowane przez przedszkolaki i ich wychowawczynie.
Najpiękniejsze święta dla nas, dużo radości, tak piękne i tak zewnętrznie, ale tak duchowo piękne i dają tyle pokoju w sercu i takiej pewności, że po nocy nadchodzi dzień. Dzieci przedstawiając, ucząc się tekstów, ale uczestnicząc w tym obrazie, bardzo to przeżywają. I myślę, że nie można lepiej przedstawić najważniejszych prawd życia, jak w teatrze. I cieszymy się, że mamy możliwość mieć taki teatr. Cieszymy się tym, że nasze dzieci w tym chętnie uczestniczą. I niech ta prawda, że światło jest potężniejsze niż ciemność, miłość jest potężniejsza niż nienawiść i piękno jest potężniejsze niż brzydota. Niech to wszystko będzie dla nas taką prawdą absolutną do końca, na zawsze. I jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Więc nie martwmy się tym, że jest trudno, czasem smutno, może ciemno. I tak to wszystko pokonamy. Z Jezusem zmartwychwstałym w sercu, z aniołami, ze świętymi, z całym niebem. Przecież się wśród tego nieba obracamy cały czas. Naprawdę nasze życie będzie piękne. I tej wiary życzę wszystkim, którzy chociaż trochę przeżywają te święta.